Zapraszamy na serwis informacyjny Krośnieńskich Wydarzeń. Dzisiaj powiemy m.in. o aktach wandalizmu na cmentarzu. Także o poszukiwaniach mężczyzny, który miał skoczyć do Odry. Oraz o przygotowaniach do zimy. Drogowcy twierdzą, że nie dadzą się zaskoczyć. W piątek imieniny obchodzą Błażej i Klementyna, w sobotę Andrzej oraz Fryderyk, a w niedzielę Blanka i Natalia. W sobotę słońce wzejdzie w Krośnie Odrzańskim o godzinie 7:44, a zajdzie o 15:53. Skandal i barbarzyństwo. Takich, a nawet jeszcze bardziej dosadnych słów i komentarzy na ten temat jest mnóstwo. W nocy z soboty na niedzielę ktoś zniszczył nagrobki na cmentarzu komunalnym w Krośnie Odrzańskim. Skala wandalizmu jest olbrzymia. Najmocniej ucierpiały groby w sektorze E.
W niedzielę po godzinie 10 otrzymaliśmy zgłoszenie o dewastacji nagrobków na cmentarzu komunalnym w Krośnie Odrzańskim. Gdy policjanci dojechali na miejsce, okazało się, że zniszczenia są dużo większe niż wynikało to z zawiadomienia. Ponad 50 nagrobków zostało uszkodzone, głównie są to tablice nagrobkowe.
Mieszkańcom i przyjezdnym, których członkowie rodzin pochowani są na tym cmentarzu, niekiedy brakuje słów, patrząc na wszystkie te zniszczone płyty, kwiaty, przewrócone krzyże, figurki czy rozbite znicze.
To już naprawdę.
Szkoda mówić.
Zastanawiamy się, co to za ludzie mogą coś takiego zrobić, wie pan?
Wiele osób po tym, jak dowiedziało się o zdarzeniu, przyszło sprawdzić skalę zniszczeń, a przede wszystkim fakt, czy miejsca pochówku ich bliskich uległy uszkodzeniom.
Nie, też mam męża pomnik uszkodzony.
Wiadomo coś o kosztach, stratach i tak dalej?
Na razie nie. Teraz pojadę właśnie dopiero na policję.
Teraz trudno oszacować potencjalne straty, działania trwają, monitoring został zabezpieczony.
Policjanci na miejscu wykonali oględziny miejsca zdarzenia. Zabezpieczany również jest materiał, który dowodowy i przede wszystkim monitoringi, które mamy możliwość zabezpieczenia. Jest on analizowany celem ustalenia sprawcy bądź też sprawców tego zdarzenia.
Policja apeluje, by ze wszelkimi informacjami zgłaszać się właśnie do nich.
Dlatego apelujemy do osób, które posiadają jakiekolwiek informacje na temat Okoliczności tego zdarzenia, na temat sprawców, prosimy o kontakt z krośnieńską komendą, osobiście bądź też telefonicznie. Prosimy również osoby pokrzywdzone o zgłaszanie się do naszej komendy celem złożenia stosownego zawiadomienia, bo nie wszystkie osoby jeszcze do nas dotarły, może jeszcze niektórzy nie wiedzą, że grób ich bliskich został zniszczony, dlatego prosimy o jak najszybsze zgłaszanie się do komendy.
Czy sprawca działał w pojedynkę, czy była to zorganizowana grupa? Jeśli ktoś posiada informacje na ten temat, zachęcamy do kontaktu z policją. Próba samobójcza, ucieczka przed policją, a może jeszcze coś innego. We wtorkowe popołudnie pojawiła się informacja o mężczyźnie, który znalazł się w Odrze w okolicach remontowanego mostu w Krośnie Odrzańskim. Okoliczności zdarzenia cały czas pozostają zagadkowe. Ze wstępnych ustaleń wynika, że sam wskoczył do rzeki.
W wtorku policjanci wspólnie ze strażakami prowadzą poszukiwania mężczyzny, który wskoczył do Odry w Krośnie Odrzańskim. Ze wstępnej informacji wynika, że mężczyzna znajdował się w pojeździe marki Audi, którego kierowca uciekał przed policyjnym patrolem.
Poszukiwania trwają od wtorkowego popołudnia. W działaniach zaangażowane były m.in. łodzie motorowe, drony, sonary, specjalistyczna grupa poszukiwawczo-ratunkowa, a także kilkudziesięciu policjantów i strażaków.
Do działań zaangażowani są zarówno strażacy z Państwowej Straży Pożarnej w Krośnie Odrzańskim, Zielonej Góry, z Nowej Soli, są to płetwonorkowie.
Poszukiwania prowadzone są nie tylko na rzece, ale także w jej rejonie. Od czwartku do działań dołączyli żołnierze Wojsk Obrony Terytorialnej. Przełom listopada i grudnia to moment, kiedy w pełnej gotowości są drogowcy. Zasadniczo sezon zimowy dla nich rozpoczyna się już 15 listopada. My sprawdziliśmy gotowość Zakładu Gospodarki Komunalnej i Mieszkaniowej w Krośnie Odrzańskim, który odpowiada za drogi gminne, oraz Zarządu Dróg Powiatowych odpowiadającego za drogi powiatowe. Dyrektorzy potwierdzają, że są gotowi na zimę.
Dysponujemy do odśnieżania dróg gminnych starem z posypywarką i z lemieszem szerokości 3 metrów. Do odśnieżania miasta dysponujemy nową maszyną Citymaster 1650. Ponadto do zasypywania tego sprzętu mieszanką solno-piaskową dysponujemy koparką-ładowarką i również będziemy się wspomagali ciągnikiem z lemieszem i też z posypywarką lejkową.
W mieście do posypywania przejść dla pieszych, chodników i schodów do dyspozycji jest 41 skrzyń zasypanych mieszanką solno-piaskową. 150 ton mieszanki. Tyle na sezon zimowy przygotowało ZGKiM. Pogoda może jednak zaskoczyć, na to także przygotowano odpowiednią rezerwę.
W rezerwie mamy jeszcze 30 ton soli, gdyby czasami coś było więcej.
Podobnie sprawnie przygotowania wyglądały w Zarządzie Dróg Powiatowych.
Akcję rozpoczęliśmy z zasobami mieszanki solno-piaskowej w ilości 480 ton w tej chwili i 80 blisko ton samego czystego piasku do posypywania dróg i chodników. Dysponujemy trzema piaskarkami dla obwodu drogowego w Krośnie Odrzańskim i trzema piaskarkami w obwodzie drogowym w Gubinie. Dodatkowo po jednym mikrociągniku do posypywania ciągów pieszych.
Zarząd Dróg Powiatowych w Krośnie Odrzańskim ma niemal 440 km dróg w swoim posiadaniu. Warto jednak pamiętać i mieć na uwadze fakt, że różne drogi mają być odśnieżane przez różne zespoły, w zależności od tego, kto jest zarządcą drogi. Drogi gminne, powiatowe, wojewódzkie czy krajowe. Każda z nich ma innego zarządcę. Stąd właśnie czasami można spotkać pojazdy z uniesionymi pługami, które nie odśnieżają danego fragmentu.
Dlatego można spotkać się z czymś takim, gdzie piaskarki obsługujące na przykład drogi wojewódzkie poruszają się przez drogi powiatowe z podniesionym pługiem, ponieważ po prostu ich zadaniem czy ich zakresem nie jest odśnieżanie dróg powiatowych. I podobnie działa to w przypadku też Zarządu Dróg Powiatowych, który realizuje za pomocą sił własnych lub podmiotów zleconych drogi powiatowe, na które musi dotrzeć też poprzez inną sieć drogową.
Zarządcy dróg deklarują gotowość. Pytanie tylko, jak intensywna będzie zbliżająca się pora zimowa. Plac przy Szpitalu Powiatowym w Krośnie Odrzańskim przechodzi zmiany, które na pewno spodobają się wszystkim zmotoryzowanym przyjeżdżającym pod szpital. Miejsce, w którym wcześniej przy większych opadach było pełno błota, zmienia się nie do poznania. Strefa komunikacyjna przy szpitalu nabiera nowego wyglądu. To poprawa bezpieczeństwa pieszych i kierowców, ale także poprawa estetyki otoczenia.
W ramach tego zadania przebudowana została ta strefa komunikacji wewnętrznej szpitalu, a mówiąc po ludzku, po prostu pacjenci otrzymali dodatkowy, bezpieczny, równy parking, a szpital nowe, zmienione otoczenie.
Budowa placu manewrowego przy szpitalu w Krośnie Odrzańskim to jedno z wielu zadań dużego projektu realizowanego przez powiat.
Że w ramach tego zadania realizowanych jest 19 drobnych inwestycji takich drogowych, po jednym na terenie każdej z gmin.
W ramach wspomnianego projektu poprawa bezpieczeństwa na drogach powiatowych powiatu krośnieńskiego ze szczególnym uwzględnieniem potrzeb mieszkańców obszarów popegeerowskich. Aktualnie trwa m.in. doświetlenie przejścia oraz sygnalizacja świetlna na przejściu sterowana radarem przy jeziorze Glibiel w Łochowicach. Piątek 6 grudnia na Szachownicy, a następnie sobota 14 grudnia na ulicy Czarnieckiego i Promenadzie. Te dwa grudniowe terminy warto mieć w kalendarzu, ponieważ, jak to się mówi, będzie się działo. Najpierw 6 grudnia, czyli Mikołajki. Tego dnia będzie można spotkać się z Mikołajem i jego pomocnikami.
Wszystkie dzieci, młodzież, wszystkich mieszkańców Krosna i nie tylko serdecznie zapraszam 6 grudnia na Szachownicę. Będzie Święty Mikołaj, ale nie tylko Święty Mikołaj, bo będzie też kilka fajnych niespodzianek.
Niespodzianki i drobne upominki czekać będą na każdego grzecznego chłopaka i dziewczynę. To jedno. Drugą ważną kwestią tego dnia będzie odpalenie miejskiej choinki.
Wszyscy w dużym zbiorowisku będziemy zapalać choinkę, na co bardzo liczymy i zachęcamy do uczestnictwa 6 grudnia o godzinie 16, tak podajemy na plakatach, natomiast będziemy baczyć, czy pogoda będzie odpowiednia na to, żeby pięknie nam choinkę rozświetlić.
Nieco ponad tydzień później, w sobotę 14 grudnia, Wigilia Miejska i Jarmark Bożonarodzeniowy. To na ulicy Czarnieckiego i na promenadzie. Jak wygląda harmonogram? Od godziny 13 ruszy kiermasz i jarmark. Stoiska z ozdobami świątecznymi, lokalne produkty, rękodzieła i smaczne potrawy. To będzie na pewno. W tym roku będzie można nie tylko kupić prezent, ale przy okazji rozgrzać się kubkiem ciepłego napoju.
Wystawcy, rękodzielnictwo, grzane wino, więc warto też podejść. Będą atrakcje dla dzieci i młodzieży, karuzela wenecka.
Od godziny 14 rusza strefa artystyczna, czyli występy, bombki podpisywane przez burmistrza, czy warsztaty i animacje dla dzieci.
Co roku współpracują z nami wszystkie nasze szkoły, nasze przedszkola i zapraszamy do współpracy, do wzięcia udziału w jarmarku, do przygotowania ciekawych występów właśnie na naszym jarmarku. Koniecznie musicie urozmaicić naszą imprezę waszym występem.
Natomiast około godziny 14:30 życzenia przybyłym na jarmark i Wigilię tradycyjnie złożą już burmistrz Krosna Odrzańskiego i proboszcz parafii pod wezwaniem świętej Jadwigi Śląskiej.
To jednak nie wszystko, bo razem możemy pobić rekord na najdłuższy list do Świętego Mikołaja. Już teraz w ramach akcji Marzenia na kilometr, list do Świętego Mikołaja zachęcamy do pisania listów, a później przyjścia z nimi na jarmark. Wśród uczestników zostaną wylosowane nagrody niespodzianki. Awanse, wyróżnienia, pamiątkowe odznaki czy nagrody dla funkcjonariuszy i pracowników, a także zaproszonych gości. W komendzie Nadodrzańskiego Oddziału Straży Granicznej w Krośnie Odrzańskim miała miejsce uroczysta zbiórka z okazji 106. rocznicy odzyskania niepodległości przez Polskę. Kolejna rocznica odzyskania niepodległości to doskonały czas na refleksję zarówno nad historią Polski, walką o wolność i tożsamość narodową, ale także nad dokonaniami funkcjonariuszy Straży Granicznej, którzy są elementem tej właśnie historii.
Dla nas, funkcjonariuszy i pracowników Nadodrzańskiego Oddziału Straży Granicznej, obchody Narodowego Święta Niepodległości mają charakter szczególny. Stanowią bowiem okazję do podsumowania oceny oraz oceny realizowanych na przestrzeni niemal całego bieżącego roku działań. Jest mi niezwykle miło zauważyć, że pomimo zachodzących w formacji zmian oraz stawianych przed nami nowych, wymagających wyzwań, merytoryczna działalność Nadodrzańskiego Oddziału Straży Granicznej oceniana jest bardzo wysoko, a osiągane wyniki plasują nas w ścisłej czołówce w skali całego kraju.
Oprócz kadry kierowniczej, funkcjonariuszy oraz pracowników oddziału w uroczystościach Narodowego Święta Niepodległości udział wzięli także zaproszeni goście, w tym m.in. wojewoda lubuski Marek Cebula, starosta krośnieńska Anna Januszkiewicz, burmistrz Krosna Odrzańskiego Grzegorz Garczyński, komendanci i szefowie służb mundurowych, a nawet zagraniczni goście, przedstawiciele niemieckiej i czeskiej policji. O ważnej roli pracowników i funkcjonariuszy Straży Granicznej mówił wojewoda lubuski.
Gratuluję Wam, przede wszystkim tym osobom, które awansowały dzisiaj, które otrzymały medale, wyróżnienia, odznaki i dziękuję Waszym rodzinom za wspieranie Was w tych trudnych obowiązkach.
Z okazji Narodowego Święta Niepodległości decyzją ministra spraw wewnętrznych i administracji złotym, srebrnym lub brązowym medalem za zasługi dla Straży Granicznej uhonorowano 14 funkcjonariuszy oddziału, w tym komendant Monikę Musielak. W ramach tegorocznych uroczystych obchodów na wyższe stopnie oficerskie mianowano 7 funkcjonariuszy. Awanse na wyższy stopień otrzymało również 45 chorążych i 64 podoficerów.
To nie przypadek, że Dzień Życzliwości i Dzień Pracownika Socjalnego przypadają tego samego dnia. To podwójna okazja do świętowania. A jak świętowali Dzień Życzliwości w Krośnie Odrzańskim uczestnicy warsztatów terapii zajęciowej? Można ich było spotkać w różnych miejscach, gdzie z cukierkami i wróżbami życzyli przechodniom szczęścia z okazji Dnia Życzliwości.
Bardzo mi miło.
Mały, coś tam jest nam napisane i my, pani Ewa tutaj trzyma ten cukiereczki.
Tak? Jesteś wyjątkową osobą.
O, proszę.
Super, dziękuję bardzo.
Proszę bardzo, brawo, tak trzymać.
Bardzo nam miło, z samego rana.
My się bardzo cieszymy, że jak wchodzimy, wszyscy się do nas uśmiechają. To jest niesamowite. Gdzie jeszcze idziemy?
Tego dnia odwiedzili urzędy i instytucje, przeszli się wzdłuż ulicy Chrobrego, byli widoczni na krośnieńskim targowisku, w Parku Tysiąclecia czy Placu Unii Europejskiej, każdego częstując słodkim upominkiem. I tak jak wspomnieliśmy, Dzień Życzliwości wypada tego samego dnia, co Dzień Pracownika Socjalnego. Pracownicy warsztatów terapii zajęciowej czy Ośrodka Pomocy Społecznej, ale także innych jednostek, które na co dzień w różny sposób pomagają mieszkańcom, tego dnia mogli na chwilę usiąść i świętować. Życzenia złożył im m.in. burmistrz Krosna Odrzańskiego.
Chciałem podziękować za cały rok pracy, ciężkiej pracy. No i z okazji Waszego święta życzyć Wam jak najmniej trudnych spraw do rozwiązania.
I my przyłączamy się do życzeń. Parafianie i parafia rzymskokatolicka pod wezwaniem świętej Jadwigi Śląskiej w Krośnie Odrzańskim dołączają do akcji Paczuszka dla Maluszka. W tym roku w grudniu w kościele na choinkach zawisną tak zwane paczuszkowe bombki, które będzie można wziąć ze sobą, a w zamian za to ofiarować dar. Jaki jest cel akcji? Wspierani będą podopieczni Krośnieńskiego Domu Dziecka. Co powinno znaleźć się w paczkach? Najlepiej, jeśli będą to szampony, żele, balsamy, mydła, kosmetyki dla młodzieży, ozdoby do włosów, artykuły higieniczne i chemia gospodarcza. Dary będzie można umieszczać pod choinkami, które zostaną ustawione w kościołach parafii. Akcja rozpocznie się po ustawieniu choinek i potrwa do 6 stycznia. To nie koniec świątecznych paczek w okolicy. Przełom listopada i grudnia to gorący okres przedświątecznych zakupów i poszukiwania prezentów. W tym intensywnym czasie przez chwilę można pomyśleć także o osobach potrzebujących. Asia by tak chciała to akcja, w ramach której można przygotować specjalne paczki, w których mogą znaleźć się produkty spożywcze z dłuższym terminem ważności, odzież, najlepiej nowa, koce, pościel, książki czy inne drobiazgi. Akcja trwa do 13 grudnia, a dary można składać w szkołach podstawowych nr 1, 2 i 3 oraz w Urzędzie Miasta Krosno Odrzańskie.
Zmagania sportowe w tym przypadku nie są najważniejsze. Najważniejsza jest integracja, wspólne spędzanie czasu i dobra zabawa. W Krośnie Odrzańskim po raz czwarty odbył się turniej piątek piłkarskich uczniów z niepełnosprawnością intelektualną. W rywalizacji udział wzięło 8 zespołów reprezentujących szkoły i ośrodki z całego województwa lubuskiego.
Jeżeli chodzi o poziom sportowy, to tutaj też warto powiedzieć, że z roku na rok jest coraz wyższy. Widać, że ci chłopcy trenują, że tutaj nie ma przypadku. Było kilka naprawdę bardzo fajnych, pięknych brameczek, obrony bramkarzy, działania ofensywne, defensywne, także było wszystko, co jest potrzebne, jeżeli chodzi o piłkę nożną halową.
Sport i zabawa z jednej strony, z drugiej zaś pewnego rodzaju rehabilitacja, bo sport dla tych dzieciaków jest sposobem na radzenie sobie z codziennością.
No, każdy sport dla osób niepełnosprawnych jest ważny, ponieważ to jest, no każdy sport to jest rehabilitacja dla takich dzieci. Także każda aktywność fizyczna pomaga im w rozwoju, w aktywności. No i zawodnicy się cieszą.
Rywalizacja była niezwykle wyrównana. Radość ze zwycięstwa i smutek z powodu porażki nie różniły się niczym od profesjonalnych piłkarzy. I choć w tego rodzaju wydarzeniach każdy, kto wyjdzie na boisko, jest już zwycięzcą, to najlepszym zespołem okazał się specjalny ośrodek szkolno-wychowawczy w Strzelcach Krajeńskich.
Przygotowany turniej, na którym mieliśmy przyjemność uczestniczyć. Gratulacje dla organizatorów, dla pana Tomka Przybylskiego i całej ekipy Specjalnego Ośrodka w Krośnie. Byliśmy tutaj już po raz kolejny. W tym roku udało nam się zwyciężyć. Turniej był przygotowany perfekcyjnie. Wiele turniejów można obserwować, ale ten można dawać jako wzór. Także jeszcze raz gratulacje.
To była kolejna już edycja tego turnieju. Pierwsza odbyła się jeszcze przed pandemią w 2019 roku. Później turniej powrócił w 2022 i tak każdego roku śledzimy zmagania uczniów. Z roku na rok widać, że poziom rośnie, zespoły czekają na kolejne edycje, co cieszy pomysłodawców i udowadnia, dlaczego tego typu imprezy są potrzebne.
Jestem dumny z tego projektu. Kiedyś, kilka ładnych lat temu w naszych głowach pani prezes Stowarzyszenia Wzgórze Nadziei Marzeny Debert i mojej powstał ten pomysł i myślę, że to jest potrzebne, że taki turniej jest fajny. Piłka nożna jest szalenie popularnym sportem wśród uczniów z niepełnosprawnością intelektualną i postanowiliśmy ten projekt wcielić w życie.
Podobnie jak w przypadku profesjonalnych turniejów, po rozdaniu nagród drużynowych przyszedł czas na nagrody indywidualne. Najlepszym zawodnikiem został Szymon Hutnik ze Świebodzina, najlepszym bramkarzem Szymon Abraś z Sulechowa, a najlepszym strzelcem Kornel Juśków z Lubska.
Turniej odbył się pod honorowym patronatem starosty krośnieńskiej, a organizatorami imprezy byli Stowarzyszenie Wzgórze Nadziei w Krośnie Odrzańskim, Zespół Szkół Specjalnych w Krośnie Odrzańskim, Ośrodek Sportu i Rekreacji oraz lokalna grupa działania Zielone Światło. Trzy turnieje za młodymi siatkarzami SKS Tęczy Krosno Odrzańskie. Przed nimi jeszcze wiele spotkań. Trwa sezon Lubuskiej Ligi Młodzika z udziałem ekipy z Krosna Odrzańskiego. Spójrzmy, jak wyglądały zmagania młodych siatkarzy. W pierwszej kolejce rozgrywali swoje spotkania w Szprotawie. W pierwszym meczu przegrali 0-2 z UKS 13 Zielona Góra, natomiast w drugim wygrali 2-0 z UKS 1 Szprotawa. W drugiej kolejce rywalizowali w Zielonej Górze. Najpierw wygrali 2-1 z gospodarzami, a następnie ulegli siatkarzom z Nowej Soli 0-2. W trzeciej kolejce Lubuskiej Ligi Młodzika SKS Tęcza po raz pierwszy grała na własnym boisku. W hali sportowo-widowiskowej byli niepokonani i oba mecze wygrali 2-0.
Udało nam się wygrać dwa spotkania z Nową Solą oraz Szprotawem. Bardzo dobrze się zaprezentowaliśmy na własnej hali. Teraz mamy pauzę, czekamy na kolejne rozgrywki, żeby kontynuować.
Drugi etap w ramach Lubuskiej Ligi Młodzika Tęcza rozpocznie u siebie w hali sportowo-widowiskowej już w niedzielę 1 grudnia o godzinie 10. Rywalizować będą z drużynami z Nowej Soli i Sulechowa. Mgliste poranki i wieczory. Taki będzie weekend. W ciągu dnia w sobotę spore zachmurzenie, ale bez deszczu. Termometry wskażą 5 stopni powyżej zera. W niedzielę za to więcej słońca i 6 kresek na plusie. W nocy z soboty na niedzielę będzie -1 stopień.